Masz motykę. Ktoś ma motykę.
Mm, Nine.
Eee, eee, nie.
Znaczy możesz... Nie, u mnie motyki chyba... Kurde, nie wiem, gdzie są moje motyki.
Masz farmę i masz motyki? Co z tobą nie tak, Kuba?
Pewnie jest gdzieś, no ale... Słuchaj, ja nie kontroluję swoich hoł. <laughs> Boże...
Boże, przestań mówić o dziwkach.
Nie... Dobra, przyznam, to miało zabrzmieć niedobrze. To miało zabrzmieć nieprawidłowo. To był cel.
Ja, ja wiedziałam, ja wiedziałam.
To miało być, to był cel, żeby to zabrzmiało tak właśnie w ten sposób.
Udusić tego człowieka to czasami mało. Animu?
Tak?
What are you doing?
Kuca koło mnie.
Łażę za Kubą.
No właśnie, kuca koło mnie i jest zboczeńcem.
Idę sobie.
<laughs> O jest.
Obraziłeś ją.
Enderman, senpai, senpai! Uciekł ode mnie.
Przestań stalkować Endermany.
Rzucają mną. Luni.
Proszę nie rzucać moimi osobami.
Twoimi?
Jest.
Tak.
Alright.
To jest kontrakt na trzyosobową grupę, każdy należy do każdego.
Hello.
Fantomy się pojawiają.
Dlatego spierdzielam.
Musimy zrobić grupowe spanie. W sensie, razem musimy zasnąć. W sen...
Czekałam, aż się zorientujesz,
<laughs>
Dobra, wiemy, o co chodzi, nie pogrążaj się.
co powiedziałeś.
Oh boy.
Kuba, coś jest nie tak z twoim domem.
Z czym?
Z twoim domem. Z twoją jaskinią.
Co jest nie tak z moją jaskinią? Wybuchła czy coś? Nie wiem.
Nie, fantom w niej utknął.
No to dobrze, niech tam cierpi po wsze czasy. Jeszcze tam przyjdę później, zacznę opowiadać mu swoje dowcipy.
Nie bije mnie!
<laughs> O! Bastion.
Senpai!
Ui.
Hej, senpai. Będę przy tobie.
<laughs> Ja bym uciekał na jego miejscu.
Kuba, wiesz, że u ciebie Endermanów się pojawia?
No możliwe, że się...
Kuba przyciąga jakoś Edzie.
Tak. Czują, czu, wyczuwają introwertyka, nie? Mają taki radar. Tak samo jak Ania ma gay radar, oni mają introwertyk radar.
Edzie.
Ciekawe,
Hej dziewczyno, czy jesteś Endermanem?
Yy.
Bo staję się bardzo... Bo, Boże, nie. Hej dziewczyno, jesteś Endermanem? Bo jak patrzę ci w oczy, to panikuję.
Tak. To czuję się nie, niezręcznie.
I can say... Mogę zniszczyć choinkę?
Tak.
Pozwólcie, że to zdubbinguję. Hej, dziewczyno. Czy jesteś Endermanem? Bo panikuję, gdy patrzę ci w oczy.
I can say...
I can tell that da, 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 da.
You on my mind. O, siedzi ci na dachu.
Eee, delfin! Delfin!
On, prze o, on przeżyje na, na tym na lądzie, spokojnie.
<laughs>
Dobra. Jap, jap, jap.
Dziewczyny, dobrze się bawicie? Coś tam odwalacie.
A nie mów, coś się odwala.
z tego co słyszę, bawią się genialnie.
I co, i teraz będzie się na mnie patrzeć cały czas, tak?
Tak.
Dokładnie.
I dodałam głów. I dodałam główki osób, które zostały dodane niedawno.
Ty, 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 mnie, ty, mnie, ty, ty mi traumę zrobisz, ty mi zrobisz P T S D po prostu.
Ona będzie ci pilnować.
Serio?
Tak. Zakryj mnie.
Zakryj mnie? Nak...
Do owcy mówię.
Co tam się odwala?
<laughs> Do owcy mówię.
Nie wnikaj.
Do... Do owcy? Czy ty jesteś...
Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Czy... Witaj. Dlaczego strzelasz do mnie?
Dostałeś strzał. Dostałeś strzał Amora.
Nie, nie dostałem. Jak, jak widzisz, troszeczkę...
Była różowa. Była różowa.
Ale nie trafiłaś.
Trafiłam.
Nie, nie mam na sobie efektu. No teraz trafiłaś. Czy, co, czym to jest? What the fuck?
<laughs> Czekaj. Wezmę jeszcze to.
A nie no, co? A nie no, pierdzielasz.
Strzela do mnie... Strzela do mnie strzałami, które dają mi efekt regeneracji. W ogóle to jest bezsens. To jakbyś najpierw...
Strzała Amora.
To tak najpierw byś wyleczył kogoś z eboli, a potem zaraził go koronawirusem, no. What the fuck w ogóle?
No strzała Amora, czekaj.
Nie wybrzydzaj.
Brawo. Taka ta strzała Amora, kuna.
To była, to już nie była strzała Amora, tylko
Zabiła go.
Tylko potwierdza się moje przypuszcz- potwierdzają się moje przypuszczenia, miłość zabija, nie należy się zakochywać.
Erosa.
No tu jest szkielet, kolejny do mnie wali z, kurde ze strzałą. Myślałem przez chwilę, że to Animu nawet, bo, to, bo tak, takie podobne. Ja pierniczę.
Dzięki! Bo to podobne. Miał łuk. Niezniszczalność jeden.
Strzela do mnie i ma łuk. Co, kto, co to może być? Szkielet albo Animu. Nie ma za dużej różnicy.
Ale ja strzelałam tylko z efektem.
No, no taki był efekt, że zginąłem. Więc nie ginie.
Widzę cię.
Tak, brawo, ja też cię widzę. Nawet bez tego efektu.
E, tą strzałą widłą wziąłem. E, będę wypróbowywać na tobie strzały.
Super. Powiedzcie mi, jak ambiwalentną rzeczą jest strzała, która jednocześnie natychmiastowo leczy swoją ofiarę?
Eee...
No naprawdę, co, po co...
Co to znaczy ambiwalentny?
Może to jest, może to jest strzała nie dla wrogów, tylko dla przyjaciół. Nie masz potek, to lecz strzałą.
Tak. Tak, tak cię kocham, że cię strzelę w twarz strzałą, która cię uleczy. Tak, to jest... To jest poziom przyjaźni.
To jest...
To, tak, to, to jest poziom przyjaźni, którą czuję pomiędzy tobą a mną, Animu. To jest właśnie to. Lubię cię, więc ci walnę w czymś w mordę.
Ale czymś takim, żebyś nie miał za wielkich uszkodzeń, nie?
Tak, żebym tylko mogła zobaczyć, jak cierpisz. Ale żeby ci to nie zabiło, bo no wiadomo, jak coś umrze, to potem nie da, nie da się już tego torturować.
Zaczynam się ciebie bać.
<laughs> Animu, what the fuck?
Animu morduje Kubę.
Nie, ja wam wyślę, co ona robi. Zrobiłem screena. Animu się nade mną znęca.
Zamknij dom.
Fizycznie i psychicznie.
Nic, nic nowego. Może zacznij gadać o czymś nowym.
Moje małe...
<laughs>
Nie, to...
Dobra, baw się tam, ba baw się, wiesz co, wiesz co, powodzenia. Baw się, nie...
Rybik cukrowy kontra milion rozdymek.
Dobra, mam pytanie tylko jedno, dlaczego w moim domu?
Bo masz tam najlepsze pomieszczenie. Teraz zabijam rybik cukrowy.
Juni! Idę do ciebie, o! I widzę już włosy.
Nie, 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 nie,
O. <laughs> Dobra, nie, nie, dobra, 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 dobra.
Kuba.
nie!
Ja się nie teleportowałam, kto się teleportował?
Zgadnij, kto tu jest największym dzbanem.
Ten zdrajca. Ten zdrajca się tepnął.
Ty też masz.
Dzięki, Kuba.
Okej, Kuba, możesz przyjść.
Co to kurwa jest? Co? Ty mi zmieni... <laughs> Ty mi zrobiłaś Irlandię w pokoju, no co to jest?
Impreza.
Irlandia!
Czy...
Kuna... Dziewczyno! What the fuck? What? What? What the fuck?
Chwila.
Baki, ja was kocham.
Baki za tobą.
No ja się zacięłam.
Morduję małe owieczki dla Kuby.
Dla mnie.
Co się...
<laughs>
Nie! Jak?
Jej mózg, jej mózg tego nie przetworzył, nie? Nie dał rady.
Baki?
Nie strzelaj do mnie, no. Jaki jest twój problem, dziewczyno?
Dobrze.
Dziewczyno!
Nie będę strzelać.
Znajdź se chłopaka, molestuj go. Zostaw mnie.